Tak, proszę Państwa, do Battlefielda 5 trafiła listopadowa aktualizacja, tak jak zapowiadano parę miesięcy temu. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam wszystkie zmiany, jakie wprowadził update, przedstawię nowe opcje do gier społecznościowych umożliwiające stworzenie hardcora, nowe postacie elitarne dostępne za kasę kompanii, a także szereg poprawek. Dodatkowo w kolejnym odcinku spróbuję odnieść się do zabiegu, jaki być może planuje DICE w ramach testowania Battlefielda 6, dlatego zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, aby tego nie ominąć, a także do ocenienia materiału. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Słowem wstępu wypadałoby jeszcze raz przypomnieć, że czerwcowa aktualizacja była ostatnią aktualizacją stricte nastawioną na implementację nowych map, broni czy pojazdów. Zaznaczono również, że pod koniec roku pojawi się poszerzenie opcji do gier społecznościowych, o których będzie mowa w dalszej części materiału. Zacznijmy jednak od nowych postaci elitarnych, o których mówiłem w jednym z ostatnich odcinków Battlefield News. Elita niemieckiej Luftwaffe Siegfried Albrecht, posiadający niebagatelną liczbę misji i zestrzeleń wrogich maszyn. Drugi jest Amerykanin Jonathan McNeil, czyli żołnierz należący do elitarnej jednostki spadochroniarzy, najprawdopodobniej 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej. Co ciekawe, obie elity są dostępne na reszcie za kasę kompanii. Sprawia to również, że połowa osób na serwerze będzie nimi biegać, ale jednak po ponad półtora roku doszli do wniosku, że opcja z zakupem bardziej rzadkich przedmiotów nie tylko za bońsy jest potrzebna. Wraz z elitami Purple zapowiada również, że udało im się znaleźć rozwiązanie, które pozwoli na zwiększenie pozycji w sklepie i będą mogli w rotacji zbrojowni umieścić ponad 200 elementów kosmetycznych. Ale tak naprawdę nie wiem, jak to skwitować. Dodany do gry został również karabin maszynowy LAT, jest to oczywiście radziecka broń, ale jednak jak się okazało, zostało to wszystko zrobione przez pomyłkę i parę godzin już po samej aktualizacji usunięte z plików gry. A szkoda, bo już można było sobie pomyśleć, że może na Mikołajki 6 grudnia znowu będzie jakiś prezent w postaci jeszcze nowej broni na takie samo zakończenie. No a dodatkowo jeszcze tutaj, jeśli zalogujecie się do końca miesiąca, to dostaniecie tutaj taki beret w zbrojowni. Przejdźmy do największej części aktualizacji, a więc do odrodzenia prywatnych serwerów. Parę miesięcy temu dodano możliwość stworzenia własnego serwera, na którym mogliśmy ustalić jedynie podstawowe rzeczy jak tryb gry, rotację, mapę czy liczbę graczy potrzebnych do rozpoczęcia meczu. Najnowszy patch rozszerzył pulę narzędzi do znanych opcji z poprzednich części, czyli kolejno stopień obrażenia od pocisków, ilość ticketów, czas respawnu, maksymalna długość trwania meczu, własna nazwa serwera oraz jego opis, czego mocno brakowało do tej pory. Do tego możliwość ograniczenia wyboru danej klasy, broni, pojazdu, gadżetów, można włączyć opcję budowania, wzywania za punkty drużynowe zaopatrzenia czy wsparcia jak rakietę V1.
Dodatkowo ukłon w stronę graczy lubujących się w hardkorze i opcje pozwalające dostosować serwer pod taki tryb rozgrywki, a więc możliwość włączenia lub wyłączania aim assist, kompasu, minimapy, regeneracji zdrowia, kamery pośmiertnej, ognia sojuszniczego, czyli friendly fire, odradzania jedynie na dowódcy drużyny, kamery w pojeździe jedynie z pierwszej osoby, wyłączenie tagów plutonowych, opcja z ingerencją w możliwość przeładowania pełnego magazynka, ustawienie hasła oraz wyrzucanie i banowanie graczy. Generalnie wszystko wygląda fajnie do czasu, gdy spojrzy się, że admin nie może dać uprawnień moderatora, nie można zmieniać wartości doświadczenia czy zmieniać zespołu. Jedyną możliwością jest tutaj jedynie dołączenie po liście znajomych. Serwer dezaktywuje się oczywiście, gdy nikogo na nim nie ma i trzeba go potem uruchomić na nowo. Jest to wszystko w takim słodko-gorzkim smaku, bo mamy możliwość założenia serwerów hardcore, tylko z jedną mapą w rotacji z własną nazwą, ale jest to wszystko dostarczone o wiele za późno. Mam jednak nadzieję, że jakoś to urozmaici rozgrywkę na ten długi okres, w którym obecnie się znajdujemy. Wszystko można było włączyć parę godzin po udostępnieniu samej aktualizacji, gdyż DICE sprawdzało, czy wszystko działa już w normalnym kliencie gry jak należy i tutaj się kłania oczywiście brak CTE. Jeżeli chodzi o resztę zmian, to dodano rotację wojny na Pacyfiku w szybkim matchmakingu kosztem rotacji z hybrydą szturmu, linii frontu i dominacji, no i reszta to standardowe naprawy bugów na mapach, błędów i poprawek dotyczących działania broni, pojazdów czy niektórych zadań i elementów kosmetycznych. Także nie ma nad czym się tutaj tak naprawdę dużo rozgadywać. Brak autobalansu, antycheata, brak zmiany pogody. To są elementy, których tak naprawdę zabrakło tutaj w tym ogólnym rozrachunku, którym prezentowałem wam w kwestii całego odcinka. Mam nadzieję, że pojawią się już na start Battlefielda 6, tak samo jak i program prywatnych serwerów, który zawsze dawał dużo możliwości samej społeczności. Ale o tym, tak jak mówiłem, więcej w kolejnym odcinku, jeśli oczywiście będziecie zainteresowani. Piszcie swoje opinie w komentarzach na temat samego patcha i tego odcinka, który możliwe, że nagram, jeśli oczywiście będzie wasza aprobata tutaj. No a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się, no i oczywiście dużo zdrowia życzę wszystkim. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!